Witam serdecznie, z tej strony Rita. Dzisiaj mam dla Was przepis na Halloween, czyli torcik z duszkami. Na czarnym biszkopcie, przełożony kremem orzechowym i udekorowany bezowymi duszkami. Torcik mój zrobiłam, inspirując się przepisem od Sugarlady. Oczywiście zmodyfikowałam go troszeczkę, a link do oryginału zostawię Wam na dole w opisie mojego filmu. Zapraszam do oglądania. Krok pierwszy, czarny biszkopt. Przypominam, że lista składników znajduje się na dole pod filmikiem. Mój biszkopt zrobiłam dzień wcześniej. Jak zrobić taki czarny biszkopt, możecie zobaczyć w moim poprzednim filmiku. Link do przepisu z czarnym biszkoptem zostawiam tutaj na dole w opisie tego filmu. Biszkopt musimy przekroić w dwóch miejscach, aby otrzymać 3 blaty. Biszkopt najlepiej kroić na drugi dzień od jego zrobienia. Krok drugi, krem orzechowy. Do misy miksera wlewamy 400 ml śmietanki kremówki 30% dobrze schłodzonej. Dodajemy 250 g serka mascarpone, również zimnego, prosto z lodówki. Miksujemy. Wsypujemy 3 łyżki cukru pudru. Gdy krem już prawie nam się ubije, już tak na sam koniec, widzicie, robią się takie ślady faliste i jest taki kremowy. Jest on gotowy, aby dodać do niego 3 czubate łyżki masła orzechowego. To będzie około 150 gramów. Miksujemy do połączenia się składników, zwracając uwagę, aby zebrać szpatułką z boków misy osadzające się tam składniki. Krótko miksujemy i krem jest gotowy. Krok trzeci, składanie tortu. Pierwszy blat biszkoptu namaczamy sokiem pomarańczowym. Ja tutaj mam mniej niż pół szklanki soku. Ze względu, że biszkopt jest bardzo mięciutki i puszysty, nie nasączamy go zbyt mocno. Wystarczy lekko go skropić. Nakładam rant, bo w ten sposób lepiej mi składać tort. Jeżeli nie macie takiego rantu, to nic nie szkodzi. Na nasączony biszkopt wykładamy połowę kremu orzechowego. Wyrównujemy i wygładzamy powierzchnię. Następnie kładziemy drugi blat czarnego biszkoptu, który również lekko nasączamy sokiem pomarańczowym. Wykładamy resztę kremu.
Wyrównujemy i wygładzamy. Ostatni blat biszkoptu stroną od wewnątrz nasączamy lekko sokiem. Kładziemy go na krem nasączoną stroną. Wstawiamy do lodówki na minimum 3 godziny do mocnego schłodzenia. Ja zostawiłam na noc w lodówce. Krok czwarty. Krem maślany do obłożenia tortu. Do misy miksera przekładamy 300 g miękkiego masła. Masło musi być w temperaturze pokojowej. Musi być bardzo miękkie. Ubijamy na średnich obrotach miksera około 10 minut. Pamiętajmy, aby co chwilę ściągnąć ze ścianek misy miksera osadzające się tam masło. Po 10 minutach proszę zobaczyć, masło zrobiło się bardzo jasne, kremowe i stabilne. Tak jak ubita śmietana, że nie spada ze szpatułki. I teraz dodamy słodkie mleko skondensowane. Mleka dodajemy 300 gramów. Wlewamy je stopniowo, miksując na najniższych obrotach miksera. Krem jest gotowy. Tak wygląda w strukturze. I teraz dodamy barwnik. Pomarańczowego barwnika nie mam, więc dodam czerwony i żółty. Barwnika dodajemy tyle, aby uzyskać zadowalający nas kolor. Miksujemy krótko do połączenia się składników. Wymieszamy jeszcze szpatułką, o tak, jakby ucierając, bo w ten sposób pozbędziemy się nadmiernych pęcherzyków powietrza i krem będzie bardziej gładki, jak na sam koniec ręcznie pomieszamy. Widzicie, jaki jest kremowy, fajny? Oto nasz schłodzony torcik, z którego ściągamy rant. I teraz posmarujemy go cienką warstwą kremu maślanego. Torcik jest pokryty pierwszą warstwą i wstawiamy go do lodówki do schłodzenia, aż krem stwardnieje. Kładziemy drugą warstwę masy maślanej i ładnie wygładzamy tort. Jako tako go otynkowałam i teraz wstawiam do lodówki do mocnego schłodzenia. Ja mój tort zostawiłam na godzinę w lodówce. Krok piąty. Drip czekoladowy i dekoracja. W kąpieli wodnej roztapiamy 90 g gorzkiej czekolady, 100 ml śmietanki kremówki 35%, i jedną łyżeczkę czarnego kakao. Mieszamy do momentu, aż składniki dobrze się połączą. I nasz dryp jest już gotowy. Drypa zostawiamy na dosłownie parę minutek do lekkiego wystudzenia i polewamy nim brzegi bardzo dobrze schłodzonego tortu. A na końcu wylewamy na środek. Dekorujemy duszkami bezowymi. Jak zrobić takie duszki, możecie zobaczyć w moim poprzednim filmie. Link zostawię Wam tutaj na dole w opisie tego filmu. A tak prezentuje się torcik w przekroju. Na koniec zachęcam Was do subskrybowania i oglądania mojego drugiego kanału. Kanał się nazywa Grecki Świat Rity. Publikuję tam filmy vlogowe, czyli możecie poznać mnie lepiej i zobaczyć Grecję z troszkę innej strony. Na koniec przypominam też o lajkach, subach i komentarzach. Ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!